Dzisiaj sobie zrobimy takie małe wprowadzenie do opcji, abyście wiedzieli, co z czym się je. To nie będzie żaden poradnik, opowiem wam o kilku najważniejszych zagadnieniach, które musicie zrozumieć i poukładać sobie w głowie. Albo inaczej, opowiem wam, jak ja je widzę i postrzegam. Osobiście od ponad dwóch miesięcy uczę się generować dodatkowy dochód do portfela dywidendowego przy wykorzystaniu opcji i całkiem mi to nieźle idzie. Łącznie już jakieś trzy tysiące złotych zebrałem w prowizjach i na zdecydowanej większości transakcji zarobiłem. A mówimy tutaj o okresie, kiedy zaczynałem od zera, bez praktycznej wiedzy i musiałem przetrzeć sobie wszystkie szlaki i poukładać wszystko w głowie. Dzisiaj również pokażę Wam wszystkie transakcje za poprzednie dwa miesiące. A zanim zaczniemy, to klasycznie, ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestor dywidendowy kropka p l. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad trzysta dziesięć tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Procent składany nie działa tylko w inwestowaniu dywidendowym. Dzięki temu, że systematycznie będziecie zostawiać łapki w górę pod moim wideo, będziecie aktywni w sekcji komentarzy i będziecie oglądali wideo do końca, to za kilka miesięcy zobaczycie, jak procent składany działa również w takiej materii jak kanał na YouTube. Więc wchodzimy w tryb aktywności i pracujemy razem nad tym procentem składanym, aby za kilka miesięcy ocenić, jak nam idzie. Patronem kanału jest X T B, polski broker, któremu podoba się, co robię i chętnie to wspiera. Moje pierwsze konto maklerskie właśnie w X T B założyłem przede wszystkim ze względu na zerowe prowizje do stu tysięcy euro oraz na szeroki dostęp do różnych rynków, nie tylko do G P W, więc zdecydowanie mogę ich polecić po kilku latach korzystania z ich usług. Dla zainteresowanych kontem X T B w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera, a dodatkowo kolejny link zaprowadzi Was na mój blog, gdzie krok po kroku opisuję, jak założyć konto w X T B oraz jak wygląda podstawowa obsługa konta. Opcje to pochodny instrument finansowy o niesymetrycznym profilu wypłaty i tak dalej, i tak dalej. Także tego Wikipedii chyba na dzisiaj podziękujemy. I nie żebym miał coś do tej definicji. Ja ją w końcu rozumiem po dwóch miesiącach bawienia się z opcjami i uczenia się ich, ale jak nie mieliście z nimi styczności, to nic wam to nie powie. Ja bym powiedział, że opcje to kupno lub sprzedaż możliwości. Poprzez taki kontrakt, który zobowiązuje Was na przykład do sprzedaży akcji po ustalonej przy otwarciu kontraktu cenie w danym terminie, który również ustalacie na samym początku. Dalej brzmi dziwnie? Nie zdziwię się jak tak, ale zerknijmy sobie na rodzaje opcji, to łatwiej będzie to zrozumieć. A więc są dwa rodzaje opcji, call i put. Opcja call to możliwość kupna, a opcja put to możliwość sprzedaży. Więc mając rozpisane to teraz na białej kartce, powinno to być dosyć zrozumiałe. Aczkolwiek to dopiero połowa sukcesu, bo to są instrumenty, którymi możemy handlować, czyli jedną i drugą opcję można kupować i sprzedawać. Jakby to powiedzieć, możecie kupić opcję sprzedaży, ale możecie również sprzedać opcję sprzedaży. Wiem, brzmi jak masło maślane, ale po czasie idzie się z tym oswoić i jest to bardzo proste.
A więc jak widzimy, mamy dwie możliwości do każdej z naszych opcji, kupno i sprzedaż. Dokładnie wygląda to tak jak na grafice, którą właśnie widzicie. Ogólnie opcje to kompletnie inny instrument, na którym można robić cuda niewidy. Jest wiele zastosowań, wręcz ocean możliwości. Ale dla dywidendowego inwestora wystarczą te podstawowe, aby generować dodatkowy dochód do swojego portfela dywidendowego. Przeczytałem książkę Opcje dla Bystrzaków, która jest, powiedziałbym, kombajnem. Duża część książki jest o zarządzaniu ryzykiem, a powiedzmy połowa o różnych strategiach opcyjnych, z czego może ze cztery strony są o tym, z czego ja osobiście korzystam. Także cztery z powiedzmy stu pięćdziesięciu czy dwustu stron to pokazuje, w jak bardzo ograniczonej ilości korzystam z możliwości, jakie dają opcje. Mikołaj, który mi polecił tą książkę, pozdrawiam i dzięki za poświęcony czas tak przy okazji, mówi, że już trzy razy ją czytał i za każdym razem nauczył się coś nowego. Ale on nie ogranicza się do tego wycinku czterech stron wiedzy, ale już bawi się bardziej zaawansowanymi możliwościami, które dają opcje. Jak ktoś chce się dowiedzieć więcej, to ta książka na pewno się przyda. Wróćmy do naszej profesjonalnej grafiki. Ja w opcjach szukałem dodatkowego dochodu do moich dywidend. Dalej moim priorytetem jest budowanie przepływów pieniężnych, a opcje dają możliwość generowania więcej tych przepływów. W takim scenariuszu nas interesuje sprzedaż opcji, czy to opcji call, czy to put. Sprzedając opcję, kupujący nam płaci za to nasze, że tak powiem, zobowiązanie. Wytłumaczę Wam to szybko na moich ostatnich transakcjach. Tak wygląda na Interactive Brokers w zakładce transakcje wasza pozycja, kiedy sprzedacie opcję call. Tak na marginesie, opcjami zawsze się obraca w setkach, czyli musicie sprzedać minimum sto akcji i to jest traktowane jako jedna opcja. Ja tutaj sprzedałem jedną opcję call, czyli na sto akcji National Grid z ceną strike na poziomie dziesięć funtów za akcję z datą wygaśnięcia na dwudziestego pierwszego marca tego roku. Za sprzedaż tej opcji otrzymałem siedemdziesiąt dwa funty i siedemdziesiąt siedem pensów i to już jest chyba kwota po tej prowizji funt czterdzieści. A teraz co to w praktyce znaczy? To znaczy, że ja zobowiązałem się sprzedać sto moich akcji spółki National Grid po cenie dziesięciu funtów za sztukę dnia dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy cena akcji przekroczy te dziesięć funtów za akcję. Jeżeli cena akcji nie przekroczy ceny strike, to moja opcja wygasa w ten dzień bez wartości i ja zachowuję prowizję, którą otrzymałem na początku, a także moje akcje. Czyli ja liczę na to, że cena akcji dwudziestego pierwszego marca będzie poniżej dziesięciu funtów za sztukę i będę miał moje akcje i prowizję, którą otrzymałem. Natomiast kupujący opcję liczy, albo raczej obstawia, że cena akcji przekroczy dziesięć funtów za sztukę, a im więcej, tym więcej on zarobi. Czyli w teorii, jak cena będzie po piętnaście funtów za akcję, powiedzmy, to ja będę musiał sprzedać dwudziestego pierwszego marca moje sto akcji po dziesięć funtów za sztukę, a kupujący będzie mógł sobie sprzedać taniej kupione ode mnie akcje za te piętnaście funtów za sztukę. Oczywiście musi od swojego zysku jeszcze odliczyć to, co mi zapłacił za tą opcję.
Ale dlaczego ktoś może chcieć kupować opcje? Bo może grać pod wzrost cen akcji za ułamek kwoty akcji. Czyli zamiast kupować sto akcji National Grid za powiedzmy dziewięćset pięćdziesiąt funtów, załóżmy, że jedna akcja w tamtym momencie była warta dziewięć pięćdziesiąt funta za sztukę, to on może grać na wzrost cen tych akcji za siedemdziesiąt dwa funty z groszem, które mi zapłacił za możliwość dostępu do tych akcji, jak cena poleci powyżej ceny strike. Więc to nie jest tak, że ktoś mi płaci za nic. Ktokolwiek kupuje tą opcję, to liczy na wzrost cen tych akcji na swój zarobek. Tak samo jak ja liczę, że cena akcji nie poleci do góry i ja zachowam akcję oraz zgarnę prowizję. Jeszcze jedna kwestia. Opcje amerykańskie działają trochę lepiej dla kupujących i mogą oni je wykupić w każdym momencie trwania, jak tylko cena przekroczy cenę strike. A w przypadku europejskiej opcji mogą to zrobić dopiero na sam koniec. Ale na razie nie przejmujmy się tym zagadnieniem. Drugą możliwością, na której możemy zarabiać, jest sprzedaż opcji put. Tutaj natomiast sprzedałem jedną opcję put na sto akcji National Grid z ceną strike na poziomie osiem dziewięćdziesiąt jeden funta za akcję z datą wygaśnięcia na dwudziestego pierwszego marca tego roku. Za sprzedaż tej opcji otrzymałem osiemdziesiąt osiem funtów i dziewięćdziesiąt cztery pensy. I znowu, co to w praktyce dla nas znaczy? To znaczy, że ja zobowiązałem się w tym przypadku kupić sto akcji spółki National Grid po cenie osiem dziewięćdziesiąt jeden funta za sztukę dnia dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku tylko i wyłącznie wtedy, kiedy cena akcji spadnie poniżej osiem dziewięćdziesiąt jeden funta za akcję. Jeżeli cena akcji nie przekroczy ceny strike, to moja opcja wygasa w ten dzień bez wartości i ja zachowuję prowizję, którą otrzymałem na początku, a także nie muszę kupować żadnych akcji. Czyli ja liczę w tym przypadku na to, że cena akcji dwudziestego pierwszego marca będzie powyżej osiem dziewięćdziesiąt jeden funta za sztukę, więc nie będę musiał kupować żadnych akcji i mam moją prowizję na koncie. Natomiast kupujący opcję liczy, że cena akcji spadnie poniżej osiem dziewięćdziesiąt jeden funta za sztukę i wtedy ja będę musiał od niego kupić te tańsze akcje po cenie ustalonej z góry. W sumie nawet nie powiedziałbym, że kupujący opcję na to liczy. Akurat tutaj działa to bardziej na zasadzie bezpieczeństwa, czyli często inwestorzy kupują opcję put, aby zabezpieczyć swoją pozycję, czyli, że tak powiem, chcą minimalizować straty, jakby coś poszło nie po ich myśli. Mogą grać na wzrost cen tych akcji, ale dla bezpieczeństwa kupują jeszcze od dołu opcję put. I to jest maksymalne obsunięcie, jakie mogą mieć na swojej pozycji, bo ja będę musiał za tą cenę akcję odkupić. Więc nawet jak cena zleci do ośmiu funtów, to ja muszę odkupić po osiem dziewięćdziesiąt jeden funta. Dlatego ich strata maksymalna jest do tej wartości akcji ograniczona. Może to być trochę zakręcone, jak to pierwszy raz widzicie, ale po kilku transakcjach idzie się z tym oswoić. Jeszcze jedna kwestia. Może się wydawać, że po prostu sprzedajemy sobie opcję call, kiedy są wysokie ceny danych akcji, a opcję put, kiedy są niskie ceny akcji. Ale w praktyce mamy tak zwany łańcuch opcyjny i te opcje możemy kupować w danym przedziale. Dla przykładu, jak cena akcji National Grid będzie w okolicach dziesięciu funtów za sztukę, to raczej nikt od Was nie kupi opcji put na powiedzmy osiem funtów, co najwyżej może z dziewięć funtów, a im dalej cena strike będzie od ceny aktualnej, tym mniejsza premia za opcję. Tak wygląda łańcuch opcyjny dla spółki National Grid na siedemnastego kwietnia.
Cena akcji w tamtym momencie była dziewięć siedemdziesiąt sześć funta. Po lewej mamy opcję call, a po prawej put. Jeżeli chcielibyście w tym momencie sprzedać opcję call dla bezpieczeństwa jak najdalej od ceny aktualnej, to jest jedna oferta na kupno takiej opcji po cenie zero przecinek zero dwa funta za sztukę, czyli otrzymalibyście jakieś dwadzieścia funtów premii. Z drugiej strony mamy piętnaście ofert sprzedaży po zero przecinek zero siedem dwa pięć funta. Ostatnia transakcja na tą cenę strike, jaka została zawarta, była na zero przecinek zero cztery siedem pięć funta. Jeżeli uważacie, że cena akcji jest wysoka i raczej poleci w dół, to możecie sprzedać opcję z ceną strike na poziomie dziesięciu funtów i wtedy od ręki jest piętnaście ofert po zero przecinek dziesięć pensów, czyli jakieś sto funtów do zgarnięcia. Oczywiście w tym scenariuszu liczycie, że cena akcji będzie w ostatni dzień trwania opcji poniżej waszej ceny, na którą się umówiliście. W praktyce raczej sprzedaje się opcję dalej od aktualnej ceny dla bezpieczeństwa. W końcu nie chcemy się pozbywać naszych akcji, tylko chcemy zbierać premię za wystawienie opcji na nie. I w drugą stronę wygląda to podobnie. Jak uważacie, że cena aktualnie jest niska i raczej wzrośnie, to możecie sprzedać opcję put, powiedzmy na cenę docelową dziewięć dwadzieścia osiem funta i otrzymalibyście za tą opcję jakieś trzydzieści pięć funtów. I tutaj liczylibyście, że cena akcji będzie w ostatni dzień trwania opcji powyżej waszej ceny, na którą się umówiliście. Zobaczcie, że jeszcze niższe ceny mają oferty po stronie ask, czyli są osoby, które chcą sprzedać tą opcję, ale nie ma chętnych na jej kupno, bo po prostu dla kupującego to widocznie nie ma sensu. Kupujący jak chce kupić opcję call, to chce, aby cena była jak najbliżej aktualnej, aby jak najszybciej zarabiać na tym. Dlatego premie im bliżej aktualnej ceny, tym są wyższe. Z drugiej strony, kupujący opcję put chce zabezpieczyć swoją pozycję, więc również chce kupić opcję z ceną strike jak najbliżej aktualnej, aby jak najmniejsze spadki były możliwe po jego stronie. I tutaj jest podobnie, im bliżej aktualnej ceny, tym te ceny opcji są wyższe. To tyle w sumie, jeżeli chodzi o opcje. Jestem pewien, że jest to dla Was zagmatwane, bo sam przerabiałem to jakiś czas temu. Plus jest taki, że macie tutaj wiedzę, którą ja musiałem szukać w kilkunastu wideo na YouTube oraz jeszcze Wam dorzuciłem moje transakcje i widzieliście, jak to działa w praktyce. Najlepiej się z tym tematem przespać i obejrzeć wideo jeszcze z dwa razy i powoli ta wiedza się w głowie poukłada. A jakbyście jeszcze jakąś opcyjkę sprzedali w międzyczasie, to już w ogóle wszystko by zaskoczyło. Jeszcze tak szybko, ktoś na pewno powie, gdzie są minusy i zagrożenia. Mniej więcej już o tym powiedziałem, ale tak ogólnie, przy sprzedaży opcji call zagrożeniem jest to, że będziecie musieli sprzedać wasze akcje i to jeszcze po cenie niższej niż cena akcji na rynku w danym momencie, ponieważ opcja zostanie wykonana, kiedy cena akcji przekroczy ustaloną cenę strike. A przy opcjach put zagrożeniem jest to, że będziecie musieli kupić sto akcji danej spółki po cenie wyższej niż cena w danym momencie. W końcu opcja zostanie wykonana tylko wtedy, kiedy cena aktualnie będzie poniżej ustalonej ceny strike. Ja jak na razie nie musiałem realizować żadnego z tych scenariuszy, ale już Wam pokazuję, jakie dokładnie transakcje opcyjne wykonałem w lutym i w marcu.
Do tego zadania posłużymy się moim nowym Excelem. Wszystko będzie w jednym miejscu i powinno być bardziej zrozumiałe. Tak wyglądają moje transakcje opcyjne za luty. I teraz tak, pierwsza kolumna to data, kiedy daną opcję sprzedałem. I ona dla mnie jest bez znaczenia. Najważniejsza dla mnie jest data wygaśnięcia opcji, która jest na zielonym tle. Ja opcję segreguję pod względem daty wygaśnięcia, czyli mogłem sprzedać opcję w styczniu, ale jej data wygaśnięcia byłaby na dwudziestego pierwszego lutego. To traktowałbym ją jako opcję na luty. Robię tak dlatego, bo mimo iż premię otrzymuję od razu, to tak naprawdę dopóki opcja nie wygaśnie albo jej nie odkupię, to nie wiem, czy i ile finalnie zarobiłem. Po tej małej wstawce przejdźmy do konkretów. W kolumnach od lewej mamy datę, kiedy sprzedałem daną opcję, następnie jest ticker spółki, na której akcję sprzedałem opcję, potem mamy premię, jaką otrzymałem już po uwzględnieniu opłaty u brokera. Poza każdą wystawioną opcją jest mała opłata. Te opłaty są małe na tle premii, przynajmniej w moim przypadku, ale są. Kolejna kolumna to typ opcji, czyli call, jeżeli sprzedałem opcję na sprzedaż moich stu akcji, które posiadam, albo put, czyli sprzedałem opcję na to, że kupię sto akcji jakiejś spółki. Obok tego od razu pisałem sobie cenę strike, czyli przy jakiej cenie opcja jest in the money, czyli będę musiał sprzedać akcję, jak kupujący zechce w przypadku calla, albo będę musiał kupić akcję w przypadku puta. Następnie mamy termin wygaśnięcia, a później czy wykupiłem opcję, czy nie. Nie musicie czekać do daty wygaśnięcia opcji, możecie wcześniej ją odkupić, więc oczywiście sprawdziłem, jak to działa. Jak odkupowałem opcję, to w tej kolumnie wpisywałem, ile mnie kosztowało jej odkupienie. Jak widzimy, zrobiłem tak w dwóch przypadkach. Ostatnia kolumna to mój zysk na danej inwestycji, jeżeli można tak powiedzieć. Czyli albo przepisuję wartość premii, jeżeli czekałem do końca i opcja wygasła bez pokrycia, albo od premii muszę odjąć koszt odkupu opcji, jak w dwóch przypadkach, które tutaj widzicie. Jak widzimy, w lutym większość akcji, na jakie wystawiłem opcję, to była spółka National Grid, z racji tego, że jedna akcja kosztuje około dziewięć funtów, więc jest to mniejsza pozycja. Na wszystkich transakcjach o dziwo wyszedłem na plus. Nawet sprzedałem jednego puta na akcję Realty Income, aby zobaczyć, albo raczej poczuć, jak to wygląda czekanie, czy będę musiał odkupić sto akcji, czy nie. Łącznie w lutym na opcjach zarobiłem siedemset siedemdziesiąt sześć złotych, czyli jakieś sto pięćdziesiąt funtów oraz te kilka dolarów, czyli praktycznie tyle, ile zebrałem w dywidendach, więc to niezły bonus. A jak mi poszło w marcu? Ano jeszcze lepiej. Tu możecie zobaczyć, co miałem na myśli, kiedy wam mówiłem, że opcję przypisuję pod datę wykonania. Moje pierwsze opcje wystawiłem jeszcze w lutym, ale traktuję je jako marcowe, bo ich data wykonania jest dwudziestego pierwszego marca. W tym miesiącu, poza akcjami National Grid, również sprzedałem opcję call na sto moich akcji D C C, która w piątek wygasła bez pokrycia, więc całe trzysta funtów, które dostałem dwudziestego czwartego lutego, zostaje na moim koncie. Z akcjami National Grid, jak widzicie, bardziej się bawiłem. Wystawiłem dwie opcje call i dwie opcje put. Odkupiłem większość z nich. Zobaczcie, jak ceny wykonania się zmieniały. Opcję call wystawiałem na cenę około dziesięć funtów za akcję, A opcję put, czyli że kupię sto akcji, wystawiałem na cenę poniżej dziewięciu funtów za akcję. Jak jeszcze możecie zobaczyć, jedną opcję put na National Grid musiałem odkupić ze stratą, ale to było podyktowane tym, że mogłem wpaść w margin call. Pozycje opcyjne korzystają z kredytu, więc gdzieś tam wasza zdolność kredytowa na koncie ogranicza maksymalną ilość opcji, ile możecie wystawić. Wiedziałem, że muszę pilnować excess liquidity, aby było powyżej zera. Idealnie staram się trzymać je minimalnie albo maksymalnie, zależy jak na to spojrzycie, na poziomie dziesięć procent wartości mojego portfela w Interactive Brokers. Jednak jest jeszcze coś takiego jak S M A, które również musi być powyżej zera. O tym się z komunikatu u brokera dowiedziałem, dlatego odkupiłem jedną opcję, aby uwolnić trochę kredytu. Swoją drogą, do końca tego S M A o co chodzi, to nie rozumiem. Jak coś więcej wiecie, jak to działa, to piszcie w komentarzach albo na maila do mnie. Jak widzimy, w marcu opcja na D C C zrobiła robotę, łącznie zarobiłem czterysta czterdzieści siedem funtów, czyli około dwa tysiące dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Do podsumowania zysków z opcji przygotowałem sobie identyczną tabelkę jak do dywidend, więc będziemy mogli sobie śledzić, jak to się zmienia z miesiąca na miesiąc. W tym roku już trzy tysiące złotych z premii zebrałem i planuję do końca roku zebrać około dwadzieścia pięć tysięcy złotych, czyli tyle, ile oczekuję, że zbiorę z dywidend w tym roku. To około czterysta funtów miesięcznie plus styczeń i luty do nadrobienia, ale jestem dobrej myśli. Jeszcze eksperymentuję z opcjami, ale już wystarczająco ich wystawiłem, aby dosyć pewnie się z nimi czuć. Na pewno mój portfel dywidendowy delikatnie zmienia swoją strukturę właśnie po to, abym mógł więcej premii z opcji generować. Jednak to nie będzie wywracanie wszystkiego do góry nogami, tylko mniejsze zmiany w brytyjskiej części portfela, bo na rynku U S A chyba na wszystkie akcje można opcje sprzedawać. Przynajmniej jeszcze nie spotkałem się osobiście, aby jakakolwiek spółka, którą jestem zainteresowany, nie dawała takiej możliwości. Plus w U S A na takie duże spółki, jak na przykład Starbucks, można wystawiać opcje tygodniowe, co jest dla mnie dosyć atrakcyjnym pomysłem, bo w tydzień są mniejsze szanse, że cena akcji poleci mocno w jedną czy w drugą stronę. Oczywiście pewnie prowizje będą niższe, ale liczę, że sumarycznie wyjdzie to podobnie, jakbym wystawiał opcję na cały miesiąc. Na pewno to w tym roku sprawdzę, jak mi się uda dokupić brakujące czterdzieści akcji Starbucksa. Temat opcji może Wam się na początku wydawać zawiły. Pamiętam jeszcze, jak kilka tygodni temu sam sobie musiałem to wszystko w głowie poukładać i było to ciężkie. Tak naprawdę najwięcej mi rzeczy w głowie zaskoczyło, kiedy zacząłem powoli sprzedawać opcje. Tu jeden call na akcję National Grid, później drugi. Po drodze gdzieś wystawiłem puta i obserwowałem sobie, co się dzieje, jak to się zmienia, a w międzyczasie szukałem odpowiedzi na kolejne pytania, które rodziły mi się w głowie. Jak wam się wydaje to zakręcone, to wierzcie mi, to jest proste. Dajcie sobie czas na przetrawienie tego i obejrzyjcie wideo za dwa dni jeszcze raz i nowe rzeczy wam się w głowie poukładają. A w międzyczasie, aby trochę odpocząć, zrelaksować się i trochę zmotywować, to zapraszam was do poprzedniego wideo, Jeżeli go jeszcze nie widzieliście oczywiście, gdzie podsumowaliśmy sobie, jakie dywidendy otrzymałem w lutym oraz przyjrzeliśmy się, jak sobie akcje dywidendowe radzą na tle niedywidendowych spółek na długim odcinku czasu. Bardzo długim, w sumie sto lat. A wy co sądzicie o opcjach? Widzicie w tym potencjał do generowania dodatkowych przychodów w waszych portfelach? Zaraz obok dywidend? Czy raczej patrzycie na to z dystansem i nie za bardzo chcecie się w to bawić? I jeszcze klasycznie na koniec ruch z waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw jakiś fajny komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.